T V Reklama, Karolina Romaniuk, obok mnie dwóch przeciwników. Dzień dobry, halo!
Siema.
Siemano bambury, siemano.
Siemano, koty, sztosy, kabanosy.
Siemano piękna.
<laughs>
<laughs>
O co ja mam was zapytać? Wy jesteście tacy uśmiechnięci, szczęśliwi. No jak to jest? Nie macie konfliktu? Czemu?
No bo się będziemy napierdalać jutro.
Będziemy się napierdalać sportowo, my potrak...
No właśnie.
Przed, wiesz, przekładasz tak, tryb sport, trz, wjeżdżamy, nie? A potem się obściskamy.
Dokładnie.
A później wspólna kawa.
Pewnie, Coffee Heaven.
Z prądem. <laughs>
<laughs> Także wiesz, to jest po prostu, yy, po co ta zła krew, jak ktoś jest pozytywny i, i po co coś na siłę robić, jak, jak nie da się do takich pozytywnych wariacików jak my.
No nie, no nawet, nawet nie, nawet raz myślałem, żeby kurczę coś poddymić, wszedłem na scenę, spojrzałem na Maria, uśmiechnięty, no kurwa, no nie da się, nie?
Super, super. Zobacz.
Jest pozytywny, nie jest taki głupi jak ten bomba, rozumiesz?
No właśnie, no właśnie. Ty jesteś pozytywny, pozytywny, ale jednak bomba wyprowadził cię z równowagi i to konkretnie na konferencji.
Ciężko jest wyprowadził, a mnie wyprowadził, tam se tam, no bomba na banie, no zabrali go, no no nic, no trzeba czekać, wypuszczą, to go ubije.
Mówiłeś, że będziesz walił bombę na łeb, ale czym cię on tak denerwuje?
Bo tym zachowaniem, jakby takim wywyższaniem siebie, wiesz, takim buńczucznością, takim zaczepianiem, wiesz, on jest taki, no przecież widzicie, jaki on ma styl bycia i styl tego i jakby wyśmiewaniem się, więc ja sobie też nie pozwolę, żeby ktoś wyśmiewał. Co prawda, ja mam taki dystans już do siebie i że jakieś tam gadanie, krasnoludka i tak dalej, to bardzo chętnie może na mnie tak mówią, su- tak on powiedział, super i, te, i ja mu wpierdolę i wtedy się skończy, wiesz, pokory go nauczę, rozumiesz?
On nazywał cię karłem, mówił, żebyś poszedł sobie do Castoramy, Krasnal.
No to nabiję go krasnal, kurwa, i będzie git. <laughs> Co tu się przejmować tym w ogóle?
A Ludwiczek, to ty jesteś trochę niższy chyba, co?
Co? Jeszcze raz?
Ty jesteś trochę niższy, to tak samo, też idziesz sobie do Castoramy?
Ja też mogę bombę najebać. <laughs>
No to co, to, to, to w takim razie.
Na bomba na banie.
Na plecach z, z Maria. <laughs>
A jak wasze odczucia na, na wadze już? To już się robi poważnie.
Że co? Jeszcze raz?
Jak się czułeś na wadze?
Tak się, tak się kurwa rozpędził, że przegonił mnie na wadze.
Dobrze, leciutko. No.
O kilo jeszcze mniej, a miał więcej o ile.
<laughs> Ale nie, nie spodziewałem. Ale gadałem z Mariem właśnie miesiąc temu, mówię, ty ile ważysz? Mówi osiemdziesiąt pięć, kurwa.
O osiem, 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 osiem.
osiem pięć, osiem, no mówi osiem osiem. Mówię, no kurwa, okej, no to będzie leciutki, nie?
On przycisnął, ja poluzowałem, ale to...
Ja widziałem, że Mikę trzyma, mówię, kurwa, ty, to będzie leciutki.
Ty miałeś tą, ty masz tą dziewczynę w hotelu, jak już nie chcę być taki, wiesz,
Jaką dziewczynę?
Nie, przyjaciółka moja, przyjaciółka.
koleżanka, przyjaciółka jego i tak, wiesz, cardio zrobił <laughs> porządnie i zleciał za bardzo.
Nie, nie, żadnego cardio nie było. Grzecznie spałem <laughs> całą noc. Jeszcze przed spaniem grałem w giereczki na telefonie. W ogóle, kurczę, już marzę, żeby sobie zrobić nockę jakąś w giereczkę, w Lola, wbić platynę. No.
Ja jeszcze raz zapytam o tego bombę. E, to co, wy dwóch na jednego bombę?
Nie no, pojedynczo mu go rozjebiemy.
Na jednej gali, najpierw jeden, później drugi?
Jak, pff. Co tam wyjdzie, to zrobimy robotę. Ja na pewno mu nie popuszczę za te słowa. Jak tylko będzie, wiesz, jak będzie tylko możliwość, walę go bomba na banie i tak jak patyka go przełamuję, bo nie jest chudy, taki zabidzony. Teraz to już w ogóle będzie zabidzony, więc wychodzi i robię mu robotę, nie?
A gdzie on jest w ogóle, jak myślicie?
No gdzieś tam go zabrali podobno.
Leży najebany jakiś kloszard. <laughs> Nie, ja do, ja do bomby nic nie mam generalnie. Mario ma tam do spinkę, ja tam nic nie mam, ale też...
No nie ma walki, no to gdzieś coś tam, jakieś problemy są, że nie ma tej walki, nie? Jak będzie tylko możliwość, to ładujemy karabiny i przełamujemy bombę.
Ja teraz bym chciał też kogoś lżejszego już na kolejną, gdzieś do osiemdziesięciu bym chciał sobie zbić i tam będę szukał w rejonach osiemdziesięciokilowych.
A masz kogoś? Masz kogoś na myśli?
Nie, na razie kminiłem gdzieś tam może nad szalonym, coś ten, zobaczymy jak się pokaże jeszcze w walce z Czarkiem, bo dosyć podobne warunki mamy też.
A kogo typujesz w tej walce?
Sercem jestem za Czarkiem, bo w jednym klubie trenujemy, ale wydaje mi się, że szalony jednak ma dużo dłuższy staż. O kurwa, naprawdę dobrze wygląda ten, dobrą małą sylwetkę Czarek. Ej.
No Czarek, dobrze właśnie, też, też yy, zauważyłam.
Szkoda, że, szkoda, że nie pokazał żadnej, żadnego tego.
Że no. Ja też Czarka uwielbiam, bo ja z nim spędziłem dużo czasu, w Camper Polska byliśmy, bardzo go lubię, ale no tamten yy, szalony wiem, że dobrze też się napierdala i trenuje mocno, mocno, ale to są freak fighty, nie? W związku z czym wszystko się może zdarzyć.
No właśnie. A co masz do szalonego, że chciałbyś się z nim bić?
Nic, ja w ogóle nigdy nic do nikogo nie mam, kurwa. Jedyną osobą w życiu tak naprawdę, która mnie jakoś wkurwiła, był Daro Lew i to <laughs> jak będzie rewanż, to zajebiście. No teraz też nic do niego nie mam, bo y, okazał mi szacunek po walce, ja jemu też, pogodziliśmy się. Nawet ostatnio gadaliśmy y, tam, y, jak mieliśmy się bić tam na tym, tym Grand Prix. No, no ale mam nadzieję, że wyleczy nogę i, i da mi rewanż. To by było, byłoby dla mnie miłe bardzo.
No to czekamy na rewanż. Ja bym chciała, żebyście się nawzajem ocenili. Po pierwsze, forma. Jak oceniasz formę Super Mario?
No jest, docięty, trenował wiele lat, kurczę, sporty sylwetkowe, bo ty w, w, w kulturystyce, nie?
No tak dla siebie bardziej, ale no trenowałem, no trójbój trochę to.
No, no, więc, więc no na pewno sylwetkowo bardzo, bardzo dobrze wygląda, że sport uprawia całe życie. Ja w sumie też sport uprawiam całe życie, więc, więc fajnie, tam troszeczkę się zapuściłem w pewnym momencie, ale...
Ale poszłeś mocno.
Super Mario, a jak oceniasz formę Ludwiczka?
Ja oceniam go bardzo dobrze, bo chodzi mi o to, że chłopak pokazał charakter, że fajnie wyszczuplał, wiesz o co chodzi i że cały czas jest w sztosie treningowym i po prostu się... No ta moja waleczka, co, co ta nasza waleczka, co zrobiła? Podkręciła cię jeszcze, zmotywowała do działania, czyli Super Mario motywuje.
No, <laughs> tylko co Super Mario trener, nie?
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Jezu, jaka sympatia tutaj jest. To jest niesamowite.
Ale naprawdę, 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 naprawdę.
No jeszcze dzisiaj, jeszcze dzisiaj sympatia, jutro, jutro w klateczce przełączamy troszeczkę tryby, tam już zabijaka, dokładnie.
Powtarzam, nie musimy się wyzywać, nie musimy się tu wyzywać, bo jutro robimy tryb sport, tryb sport, sto osiemdziesiąt stopni i bam.
Można robić show w inny, ciekawy sposób.
Czyli jutro nie będzie jeńców.
Nie, jutro jest tryb sport, tryb sport i walka.
<laughs> Nie.
Tryb walka.
Dobrze, a widzieliście własne umiejętności? Oglądałeś walkę z Zarolwem, Ludwiczka może?
Oglądałem, oglądałem, ale na pewno teraz jest lepszy, bo przecież minął czas i każdy idzie do przodu.
A y, pokażcie sobie tam po, po jednym, po jednym ciosie we dwóch, pokażcie.
<laughs> Jutro, jutro.
Chcę zobaczyć. Ale ja musiała zobaczyć z bliska.
No może na tobie, na, na tobie.
Dobra, ja będę tarczą.
Podobno prawdziwy facet nie boi się przypierdolić kobiecie. <laughs> Nie, to był żart, to był żart. <laughs> To był żart.
Jutro,
Nie wiem, co mam o tym myśleć.
jutro, jutro damy, ra, damy wam fajną waleczkę, nie? Mocno.
Dobra, to pokażcie swojego bicka chociaż.
Mario?
Karabiny siedzą.
Tutaj, tutaj też jest.
Nie ma.
Dobra, kto ma więcej?
Ile masz, ile masz centymetrów?
Nie mierzyłem teraz.
O, ja ostatnio mierzy, mierzyła mi e, Julka, to mam czterdzieści.
Nie mam chyba. Nie, nie wiem, nie powiem ci.
No dobra.
Mamy duże łapki.
To przygotowuję, przygotowujemy się na jutro w takim razie. Jutro macie być inni.
Super waleczkę.
No powiedzcie coś jeszcze przed walką, co myślicie?
Słuchajcie, koty sztosu, zabijamy walkę mocno. Tryb sport, tryb walka, wjeżdżamy. Oktagon pęknie.
Tak, to zapytałaś, co myślę? No ja już nie myślę, ja już myślę o tym, jak będę na afterze o wygraną.
A może zróbcie jakiś challenge, na przykład Super Mario obetnie brodę, ty włosy, kto przegra.
Nie, ja już włosy obcinałem, kurde, teraz mam łanę, mam barbera jeszcze za ten, za pół godziny, za godzinę.
Ko- kolczyk w nosie.
Ma pełnego.
I co? Kolczyk w nosie.
Kurczę. <laughs> Tym.
Gdzie? Nie, dobra, lepiej nie mów.
No.
A, a co myślisz o Karwacie? Miałeś chyba z nim walczyć jeszcze, nie?
No tak, tak. No co, co mogę powiedzieć? Ale pod jakim względem? Jako...
Jako o, z oba, ale bardziej jego, jego umiejętności.
No co, idzie do przodu cały czas, nie? Ale ja też y, cały czas też będę szedł do przodu, także wszystko może się zdarzyć, nie?
A teraz będzie miał zmianę partnera, więc też, też nagle, nagła decyzja.
Też taka nagła decyzja.
Kądziu ma twardy parter bardzo. Generalnie.
No yy, tak, także mm, wiecie, może wszystko się zdarzyć, ja też będę teraz mocno trenował, już jestem w zdrowiu przede wszystkim, więc jakby daję siebie wszystko i nie zarzekam się, wiem, że ludzie chcieliby taką walkę, jeżeli przyjdzie czas na tą walkę, może tak.
A, czyli najpierw trzeba załatwić sprawę z Ludwiczkiem.
Po kolei, znaczy po kolei, nie chodzi o to, nie chodzi o to, żebyś też nie pomyślał, że jestem jakiś, wiesz, bo też to są też, wiadomo, jakieś tam trzeba podkrętki robić, ale chodzi o to, że
Nie, no my tam jakoś sobie, sobie do siebie musimy sobie, sobie mówić, kto jest lepszy, nie? No ja wiem, że jestem lepszy, on wie, że on jest lepszy, to jest naturalne.
wiesz, no pewnie. I jesteśmy, kurwa, najlepsi, <laughs> wiesz.
No.
I, <laughs> ale chodzi o to, że przyjdzie czas, przyjdzie, o, idzie Konrad, Konrad, przyjdzie czas na Konrada, ja umiejętności, umiejętności, umiejętności.
<laughs> Takich dwóch jak nas trzech, to nie ma ani jednego. No. Bo, bo i ja i on chcemy się z tobą... <laughs>
Dzień dobry.
A co to taki zlot, zlot, zlot fanów Hobbita?
Rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o tobie.
Nie, mówimy tu o tobie, że... Mówimy tu o tobie, że waleczka nasza się odwlekła wtedy przez twoją chorobę, a ja mówię, że przyjdzie taki czas, że zrobimy sobie pojedynek, nie?
Panowie, gdzie jest reszta drużyny Wład- z Władcy Pierścieni? Bo to we, we dwóch tylko przyszliście. <laughs>
To był Gandalf, kurwa. <laughs> Gdzie jest Peszko?
Przyszedł ogr. <laughs>
O, ty chamie. Ja nie wiem, jak mnie zawołaliście, nie wiedziałem, o co chodzi za bardzo.
Nie no, mówię, bo chciałem pokazać, żeby nie było, że cię obgaduję, tylko mówię, że mówimy o tobie, że przyjdzie czas na naszą waleczkę. W przyszłości już mi gadali na wywiadzie u ciebie też, nie? Że przyjdzie taki czas i zrobimy fajną sportową waleczkę. Ja cały czas jeszcze, wiesz, muszę pod, podszkolić się, w sensie, wiesz, no i musi przyjść na to czas.
Dokładnie. Ja podtrzymuję, jeżeli będziesz chciał, to nie ma sprawy. Rozmawialiśmy u mnie na kanale między seriami, także odsyłam do rozmowy i dziękuję, nie przeszkadzam wam, panowie.
Dobra, dziękujemy. Jeszcze porozmawiamy.
Buziaczki, miłego.
Dobra, to ja wam również dziękuję w takim razie. Trzymajcie się. Jutro.